To ostatni raz, kiedy stary zegarmistrz pochyla się nad zegarkiem syna. Jego drżące palce delikatnie układają każdą, nawet najmniejszą część mechanizmu. Każdy ruch to szept pożegnania, ostatnia próba zatrzymania czasu, który dawno już przeminął. Wkłada zegarek do małego, wyblakłego pudełka, jakby chował w nim najcenniejszy skarb. Zamyka swój warsztat, a dźwięk przekręcanego klucza odbija się echem w pustym pomieszczeniu, pełnym wspomnień i cichego tykania niezliczonych mechanizmów. Wychodzi na ulicę, a gwar miasta zdaje się go omijać. Mija szkolne boisko, gdzie dziecięcy śmiech miesza się z krzykami. Nagle jeden z chłopców potyka się, a jego zabawkowy zegarek z trzaskiem upada na chodnik. Malec patrzy na zepsutą zabawkę ze łzami w oczach. Starszy pan podchodzi, uśmiecha się ciepło i bierze zegarek w swoje dłonie. Kilka zręcznych ruchów i wskazówki znów zaczynają się poruszać. Oddaje go chłopcu i mówi cicho: dbaj o swój czas, jest cenniejszy niż myślisz. Odchodzi, nie oglądając się za siebie. Chłopiec patrzy na jego znikającą w oddali postać, a w jego oczach widać zdumienie i wdzięczność. Czas płynie dalej, ale niektórzy ludzie na zawsze pozostają w jego rytmie. Z powrotem w warsztacie, pośród setek zegarów, ten jeden, zamknięty w pudełku, wciąż tyka. Cicho, powoli, ale regularnie. Jakby ktoś z daleka mówił: jestem tutaj, tato, zawsze będę. Dziękuję, że obejrzeliście tę historię do końca. Jeśli poruszyła wasze serca, zostawcie kciuk w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści. Do zobaczenia.